Cześć, dziś jesteśmy pod Mławą, przyjechaliśmy popracować trochę na ściernisku po kukurydzy z ciągnikiem Case IH Puma 220, nowa wersja od roku 2023, naszpikowana technologią, nowoczesnymi systemami. Ma to pomóc w pracy rolnikowi, więc sprawdzimy, czy to jest prawda, więc zapraszam do oglądania naszego filmu. Za nami stoi Case IH 220 Puma. Będziemy pracować z głęboszem, później z talerzówką, czyli taka czysta rolnicza robota, ciągnik odpowiedniej mocy. Proszę powiedzieć, czym się charakteryzuje ten ciągnik i dlaczego jest odpowiedni do tej naszej roboty dzisiejszej.
Mamy tutaj Pumę 220, to jest najwyższy model w tej serii ze skrzynią PowerDrive. A ciągnik, który chcemy pokazać dzisiaj, to jest unowocześniona wersja istniejącego już na rynku od paru ładnych lat ciągnika Puma. Mamy tutaj nową kabinę, nowe elementy wewnątrz maszyny związane z łącznością, a mamy mnóstwo ciekawych nowych funkcji w przekładni, więc tutaj jest naprawdę czym się pochwalić w tej chwili.
Tak, bo to jest 220, czyli 220 koni mechanicznych i plus do tego jest boost, który aż 260 koni może dać, tak?
Tak, do 400 koni mechanicznych i tutaj każdy model ma albo 40, albo powyżej 400 koni mechanicznych dodatkowo.
To całkiem, całkiem sporo. Silnik sześciocylindrowy, tak?
Tak, 6 cylindrów, marka FPT, produkowany wewnątrz naszego koncernu, 6,7 litra, więc tutaj mamy dużo mocy, dużo momentu obrotowego.
Dokładnie, więc tutaj ta robota, którą dzisiaj mamy, raczej bez problemu powinna być wykonana z łatwością przez ten ciągnik. Te zmiany, które weszły niedawno, to głównie chodzi o komfort i o taką ułatwienie pracy rolnikowi, tak?
Komfort, ułatwienia to nie tylko to, co się zmieniło, bo wewnątrz, jeżeli się przyjrzymy, co jest pod maską, to przykładowo 30% mniej połączeń hydraulicznych i 50% mniej połączeń elektrycznych. Więc to wszystko też potem wpływa na sposób serwisowania, na łatwość tego serwisowania maszyny.
Łatwość, szybkość i też mniejsze koszty w przypadku jakichś problemów.
Zgadza się.
To nie ma co przedłużać, trzeba zacząć pracować i przy pracy pokażemy, co ten ciągnik naprawdę potrafi.
Zapraszam.
Zanim zaczniemy pracę, jeszcze kilka słów na temat samego ciągnika z bliska, czym się charakteryzuje, jakieś ciekawe niuanse, rzeczy, które tutaj on ma z zewnątrz.
Obejdziemy ciągnik dookoła i pokażę Ci, co to jest nowego w stosunku do poprzedniej wersji.
Dokładnie.
Zaczynając tutaj od prawej strony kabiny. Są schodki, dzięki którym łatwo się dostać do szyby i też do anteny, która jest na dachu. Tutaj również jest miejsce, gdzie trzymamy akumulator. Jest to wszystko zaizolowane, tak żeby się nadmiernie nie brudziło.
Tak, no i dobry dostęp, tak, łatwy.
I z tej strony tak, też mamy to wszystko, co nam oczyszcza spaliny. Jest poniżej kabiny, więc nie zasłania nam widoku. Tutaj przy słupku jest tylko cienka rura wydechowa.
Dokładnie. Dokładnie tak. Idziemy dalej do okolic silnika. Tutaj przedni tuz, tak.
Tak, mamy otwartą maskę. Pod maską jest silnik 6,7 litra, sześciocylindrowy. Tuz, który jak widzimy radzi sobie z ciężkimi narzędziami. Jest sterowanie zewnętrzne tuzem, podnoszenie, opuszczanie, jest sterowanie jedną parą hydrauliki, którą tutaj mamy podpiętą i oczywiście ciągnik może być też w przedni wałek wyposażony. Idąc dalej, została zwiększona pojemność zbiornika paliwa. W tej chwili mamy tutaj nieco powyżej 460 litrów, ale pomimo tego, że jest to duży zbiornik paliwa, to też zostało wygospodarowane sporo miejsca na przechowywanie.
A, no to zawsze się przydaje.
Jest tutaj spory schowek.
Dokładnie.
W tej wersji pusty, ale jest jeszcze wersja, gdzie na dole mamy zbiornik wody do mycia rąk i wtedy jest tutaj u góry wysuwana skrzynka narzędziowa. Na górze zbiornika paliwa jest też dodatkowe miejsce, gdzie też można dodatkowo sobie przechowywać rzeczy.
Dokładnie. Tak, to bardzo ważne, takie małe rzeczy, a bardzo ważne.
Też akurat ta wersja nie jest wyposażona, ale jest możliwość zastosowania specjalnego zestawu do czyszczenia ciągnika sprężonym powietrzem. Wtedy z przodu i z boku w tym miejscu pojawia się dodatkowy zawór, gdzie możemy podpiąć przewód i przeczyścić sprężonym powietrzem Cały ciągnik. Mamy nową kabinę, a do kabiny prowadzą nowe schodki ułożone pod nieco innym kątem, żeby te wchodzenie, schodzenie było łatwiejsze i żeby było bardzo łatwe czyszczenie tych schodków.
Mhm. Łatwiejsze. Tak. No i przejdźmy jeszcze do hydrauliki, tak? Do tyłu.
Przechodząc jeszcze dalej, mamy tył ciągnika oczywiście na błotniku, na dogodnej wysokości, także każdy będzie mógł tutaj mieć łatwy dostęp.
Tak. Aha.
Mamy sterowanie wałkiem, sterowanie jednoparą hydrauliki i podnoszenie, opuszczenie tylnego podnośnika. Podnośnik taki, jaki był wcześniej, o udźwigu 10,5 tony maksymalnie. Nowością w wersji Multicontroller są tylne zawory hydrauliczne, które posiadają specjalne łopatki, dzięki którym możemy zredukować ciśnienie w układzie i umożliwia nam to łatwe wypięcie narzędzia.
No tak, to jest bardzo praktyczne w dzisiejszych czasach, szczególnie ważna rzecz. Dobra, to jeszcze przejdźmy do kabiny. Myślę, że o ich niuansach w środku opowiemy przy pracującym już ciągniku. Tak więc zapraszam do, chyba będziesz prowadził.
Przy okazji kabiny nowością jest również to, że mamy tutaj system bezkluczykowego dostępu.
Tak.
Mamy nadal możliwość zamknięcia fizycznie ciągnika kluczykiem, ale ciągnik obsługuje się w tej chwili takim brelokiem.
O,
Wewnątrz zobaczymy, że też nie ma miejsca, gdzie się standardowo włącza.
czyli technologia jak w samochodach osobowych, można powiedzieć.
Dokładnie tak.
No dobrze, no to zobaczymy, co się kryje w środku.
Zapraszam.
Jesteśmy już w środku, pracujemy. Opowiedz więcej na temat kabiny i tych możliwości w środku, bo tutaj chyba tych zmian jest najwięcej takich widocznych dla użytkownika.
Tak, mamy tutaj nową kabinę, która została wzięta z serii Optum, a więc jest ona większa, więcej powierzchni przeszklonej jest ona również dużo cichsza niż ta, która była tutaj wcześniej.
Tak, to potwierdzam, że jest naprawdę bardzo cicho.
Przed kierownicą zwróćmy uwagę na to, w jaki sposób są rozmieszczone nawiewy powietrza. Tutaj po bokach, z przodu, jeszcze mamy dwa z tyłu, więc jest dużo szybciej jest schładzana ta kabina w upalne dni.
Widać też tą dużą, bardzo dobrą widoczność tutaj przed nami. O, nic nie zasłania, bardzo, bardzo fajnie to wygląda.
Kolejną nowością jest wyświetlacz na prawym słupku. Wcześniej był on podłużny, bardziej wpasowany w słupek, ale starsza wersja był czarno-biały. W tej chwili mamy nowy, wyglądający trochę jak tablet, gdzie mamy w W graficzny sposób przedstawione najważniejsze informacje na temat ciągnika. Ponieważ mamy nową kabinę, mamy również nowy podłokietnik. W nowej wersji funkcjonalność jest podobna jak ta, która była wcześniej, natomiast został on zmodernizowany. Jest troszeczkę inny multicontroller. Nadal mamy tutaj możliwość sterowania zmianą biegów, kierunkiem jazdy, sterowanie podnośnikiem, hydrauliką, ale jest również możliwość większej konfiguracji. Te wszystkie przyciski, gdzie mamy te strzałki po zewnętrznej stronie, można konfigurować, przypisywać im dowolne funkcje, takie jak sterowanie hydrauliką, sterowanie podnośnikiem, może być to nawet sterowanie głośnością radia. A istotne jest też, że możemy tutaj przypisać funkcje, które do tej pory sterowaliśmy z wirtualnego terminala, czyli funkcję Isobusa. Możemy narzędziem bezpośrednio sterować z joysticka naszego. Nie ma potrzeby, żeby montować dodatkowe elementy sterujące wewnątrz kabiny. Kolejną nowością w tym podłokietniku jest te pokrętło. Naciskając je na monitorze pojawia nam się takie menu, gdzie w prosty sposób możemy się dostać do ustawień. Wiadomo, że w trakcie jazdy, kiedy na drodze jest wyboiście, w polu również, ciężko utrafić w odpowiednie miejsca, więc te pokrętło nam usprawnia pracę. Mamy tutaj również joystick do sterowania zaworami międzyosiowymi. Jest on wyposażony w przełączniki zmieniające kierunek jazdy, możliwość sterowania przekładnią i również konfigurację tych przycisków pod Isobusa przykładowo. Podłokietnik można regulować do przodu, do tyłu, również góra, góra, dół jest dostępna. Monitor też możemy dowolnie sobie ustawić tak, jak nam będzie to pasowało. Pod tą pokrywą mamy cztery pokrętła, którymi możemy sterować zachowanie tylnego podnośnika oraz w prosty, szybki sposób ustawienie wydatku hydrauliki. Wystarczy wybrać zawór, który chcemy ustawiać, w tym przypadku pierwszy, i kręcąc pokrętłem zwiększamy lub zmniejszamy wydatek. Nie trzeba się zagłębiać w menu w monitorze. W dachu kabiny mamy parę elementów sterujących, między innymi klimatyzacją, ogrzewaniem kabiny. Mamy tutaj radio. Jeżeli chodzi o radio, to ten ciągnik jest wyposażony w najbardziej rozbudowany system. Mamy 1, 2 i po drugiej stronie trzeci, czwarty głośnik i w podłodze jest jeszcze subwoofer, dzięki któremu możemy te godziny pracy w maszynie przy miłej muzyce spędzić. Mamy tutaj również sterowanie lusterkami, sterowanie światłami roboczymi oraz wszystko, co dotyczy systemów rolnictwa precyzyjnego i sterowaniem hydrauliką.
Ciągnik pracuje. Zanim przepniemy na talerzówkę, coś powiemy na temat tutaj pracy z przekładnią, z ciągnikiem, jakie są możliwości pracy nowe, niedostępne do tej pory w Pumie.
Nowością w tej wersji Pumy Multicontroller z nową wersją przekładni PowerDrive jest rozbudowany tryb automatyki. Mamy dostępne dwie możliwości. Standardowy tryb automatycznej przekładni, gdzie zwiększamy obroty, biegi nam się zmniejszają lub jeżeli zmniejszamy obroty, biegi nam się redukują. Natomiast nowością jest funkcja tempomatu, gdzie po jej naciśnięciu i uruchomieniu na podłokietniku trybu automatyki na wyświetlaczu pojawia nam się dodatkowe menu. Mamy tutaj podaną maksymalną prędkość, w tej chwili jest ustawione 9 na godzinę. Ja mogę to zmienić w prosty, szybki sposób pokrętłem na multikontrolerze. W tej chwili ustawiłem 8 na godzinę. Mogę to też zwiększyć do 10, z taką prędkością będziemy pracować. I teraz po wybraniu kierunku jazdu i pchnięciu dźwigni multikontrolera do przodu, w takim położeniu będziemy się poruszać z maksymalną prędkością 10 na godzinę i proporcjonalnie mniej, jeżeli ją pociągniemy do siebie. Czyli możemy się trochę poczuć jak w przekładni bezstopniowej.
No to duże, duże udogodnienie. To zaczynamy.
Także zaczynamy, wybieram kierunek jazdy, przekładnia, opuszczamy tuz. I teraz osiągnęliśmy zadaną prędkość 10 na godzinę, narzędzie opuszczone i zależnie od obciążenia biegi będą albo zwiększane, albo zmniejszane. W tej chwili mamy 11 bieg, 1900 obrotów. Ciągnik pracuje z automatyczną nawigacją, więc nie musimy obsługiwać kierownicy. Na mapie pokazana jest moc silnika, tak żeby wiedzieć, gdzie mamy lżejszą glebę, gdzie bardziej wymagającą.
Jeżeli pociągniemy dźwignię do siebie, to automatycznie spada nam prędkość, a biegi, obroty są dostosowane do aktualnych warunków.
Ciągnik mamy omówiony wzdłuż i wszerz, tak więc teraz przyszła pora na pracę. W tej chwili Case Puma pracuje z głęboszem na głębokość 45 cm na ściernisku po kukurydzy. Trochę popracuję, trochę popatrzymy, jak sobie z tym radzi, a później przepniemy go na agregat talerzowy 6-metrowy. Ciągnik sobie pracuje w tle, widać, jak sobie dobrze radzi z talerzówką. Proszę powiedzieć, jakie są zalety ciągnika Puma?
Jest to świetny, nowoczesny ciągnik. Pod maską jest duży silnik o dużej mocy. Mamy tutaj przekładnię nowoczesną z automatycznymi trybami, które umożliwiają pracę prawie jak z przekładnią bezstopniową. Jest nowoczesna, cicha kabina, więc to, co widać, to przedstawiliśmy w filmie. Natomiast rzeczy, których nie widać, ale które są bardzo istotne, to na przykład przeglądy silnika co 750 godzin, trzyletnia gwarancja w standardzie. Mamy tutaj zaawansowaną telematykę również w standardzie dostępną w każdej Pumie z serii AFS Connect. Jeżeli mamy telematykę, to wtedy serwis ma możliwość szybszej interwencji w razie jakiejkolwiek awarii maszyny i daje nam to krótszy czas przestoju maszyny, co przenosi się na oszczędności dla klienta.
Zatem polecamy ciągnik Case IH Puma do ciężkich prac polowych. To na razie wszystko tutaj spod Mławy i zapraszamy do oglądania filmów farmer.pl i czytania naszych artykułów.